Bedoes chce dojechać Takefuna. Zobaczmy.
I chciałbym was prosić tylko, żebyście zapamiętali to, co tu powiedział Takefun. To jest wielka, wielka prośba do mnie. Bo to nie jest jedyne, co on powiedział, to jest tylko jeden z wycinków. I to nie było tak dawno, bo to było przy okazji beefu z RIP. To chciałbym tylko, żebyście zapamiętali to, co powiedział.
I tym grubym kurwa wieprzem i cwelem.
To Grandy? Kto to mówi, to Grandy?
Bo jak można...
Okej. Tylko że trochę źle ucięte to jest.
To chciałbym tylko, żebyście zapamiętali.
No to trzeba było.
Można kogoś, kurwa...
A, dobra, tutaj.
Kto to mówi, to Grandy?
Bo jak można kogoś, kurwa, nie lubić muzyki i tak dalej, ale ja nigdy nie widziałem Takefuna, nigdy nic mu nie zrobiłem. Tak samo zresztą Nitro, ja nigdy nic złego nie zrobiłem Nitro, nigdy nic złego nie zrobiłem Takefunowi. I o ile jebanie mojej muzyki i tak dalej, no to nie wiem, no jeśli ktoś sobie robi nad tym content, że jebać Bedoesa, no to spoko, ale gdzieś jest ta granica i gdzieś ona po prostu jest.
Tak zakłamanym, populistycznym, grubym kurwa wieprzem i cwelem.
Nie.
A ja co mu zresztą, a ja co ten? Co jest? Znaczy, nie za bardzo to rozumiem, o co chodzi, no jest to wycinek, nie? Jakby, wiesz, oglądamy 15-sekundowy wycinek. Jakby, co? Przez Twitcha mnie ktoś uderzy, jakby, no nie wiem. Ja w sumie nawet nie wiem, po co mi to wysłaliście, nie wiem, mam to odebrać jako groźbę, jako po prostu ubolewanie nad tym, że ktoś ma niewyparzoną mordę? Nie rozumiem. Muzykę obraziłeś? No ale mówi, że muzyka ten. Ja wam powiem tak, szczerze uczciwie, nie, kurwa nie pamiętam, co ja o nim mówiłem, nie? Miałem kurwa najmniejszego pojęcia. Jeśli byś mnie zapytał, z ręką na sercu ci powiem, że mówiłem to, co uważam.
Cringe przez ciebie sexy stał się
Że kiedyś jego rap był dobry, a potem kurwa był taki
Przesyła 9 zł i 75 groszy. Ja tylko mogę powiedzieć tak, że po 5 latach.
body positive. Ostatnio co pamiętam, to mówię, że wszystko u ciebie, że właśnie ma dystans do siebie, normalnie zagadał, co do ciebie napisał. A nie, spoko. Znaczy ja wychodzę z założenia, nie? Jak on potrzebuje się zobaczyć czy coś, no to umie do mnie napisać, no się, kurwa zobaczymy, no. Tylko nie bij mnie, kurwa, bo trochę głupio, nie? Bo ja na policję pójdę, ale <laughs> nie mam problemu, no. Ja kurwa do Warszawy jeżdżę, czy skąd? Chyba że on w tej Bydgoszczy mieszka. No. Ale chyba w Warszawie, nie? Więc no, zerowy problem. To by trzeba coś dłuższego obejrzeć, pytanie z czatu przeczytać. Ale zresztą nawet w tej piosence było, że ja mówię, no kurwa, no od 5 lat jest asłuchalny. Ja powiem tak, jedną z takich Jeszcze w kontekście Bedoesa to jedną z takich rozczarowań, jakie przeżyłem. I ze Szpakiem miałem to samo, ale z Bedoesem trochę to było większe. A mianowicie w... Kurwa, który to rok był? On promował płytę stojąc pod takim food truckiem chyba i miał taką kurtkę skórzaną. I to chyba była pierwsza nuta i ona jakąś datą czy jakimiś cyframi była zapisana. Mówisz, że jest asłuchalny, a sam puszczasz sobie jego nutkę do grania w Lola. A to za chwilę o tym powiem. 1998, no być może, taki teledysk. 6 lat temu. Okej.
Więc idź jak spać, przez silniejszy. Trzymaj spokój, bez spokoju. Rzadko
No dobra, to nie jest food... No w sumie food truck. Tak, to jest to. I pamiętam, jak to wyszło. I to chyba i na podstawie tego, nie pamiętam, ja nie mam głowy do albumów. I chyba jakiś album był tym. I tak mówię, kurwa, ale mi się to nie podoba. A wiesz, a te poprzednie rzeczy, które leciały z jego strony, to mi się podobały, nie? Ja do dzisiaj jedną z takich bardziej ulubionych piosenek, którą mam, to jest Amen Bedoes z Białasem. Ona nie jest jakaś super popularna, ale mi się w kurwę podoba, nie? Ja taki kurwa, ale syf, ja pierdolę, nie? Tylko nie syf, że takie kurwa, że wiesz, no ktoś wybitnie trafił, tylko syf pod względem oczekiwań w korelacji do tego, co się potem wydarzyło. Ja z Quebo miałem zresztą to samo, nie? Jakby on po egzotyce, jak zaczął z tako nawijać, jakiś Romantic Psycho, jakiś ten, mówię, kurwa mać. Uff, nie róbcie mi tego. No i potem jakby te rzeczy, które wypuszczał, to mi się nie podobały. Nie wiem też, skąd oni tego wzięli, bo mogli to tak naprawdę nawet z przedwczoraj wziąć. Jak on na przykład wrzucił numer z Żabsonem Sidehoe, pomimo tego, że ja do Żabsona to tak i to w sumie przez większość. Czarne okulary z Quebo są fajne, no ale jakby poza tym to takie. Bedoes też robi jedną rzecz, która jest jakby, która jest dla mnie dziwna i chyba trochę zaplanowana. No ja nie wiem, pod jakim kątem jest to. Jest to tak, jak powiem, a jak zbiegi okoliczności mają na to wpływ, to bo różne rzeczy się przez różne rzeczy dzieją. Ale tak, on tam był w jakiejś pozycji, w której był. Trochę tam osób go hejtowało, bardzo dużo osób go lubiło. Wygrał beef Seripe i on teraz stwierdził, że rozliczamy świat.
Nie jest ciężko przyjść i posiadać rację, kiedy jesteś na fali. Ciężko jest z neutralnej pozycji wyjść i mieć rację, nie? Czyli wiesz, oglądamy teraz Konopskiego. 5 dni po Pandorze, jak on był najważniejszym człowiekiem w tym kraju, powie cokolwiek i on zresztą nawet to zrobił podczas Pandory. Odrzucił od siebie wszystkie oskarżenia z poprzednich lat. Czyli jest tu Pandora, Pandora, Pandora i tak by the way ten Leksiu to ja w ogóle chciałem dobrze i ten. Jakby no nikt nie będzie tego podważał, no bo zrobił film, który wszyscy uważali za dobry. To jest to samo, nie? Wrzucasz nutę, która osiąga niesamowity sukces, bo jest dobra. To jest to, co mówiłem, ona jest dobra. Ja mam w pewnych momentach zastrzeżenia do tego, że beat jest za głośno i się trochę słów nie rozumie. Wiadomo, przesłuchasz tego 6 razy, nauczysz się tego tekstu na pamięć, czy go przeczytasz, już będziesz wiedział, o co tam chodzi, nie? Ale jak jest ta szybsza nawijka, taka, ten, to tam tak trochę to obniżył, no to teraz wyjść i powiedzieć, że ten jest, o, on jest zły. Koniec dnia też trzeba sobie zadać jedno podstawowe pytanie. Czy za każdym razem musisz zabierać głos w momencie, kiedy ktoś cię obrazi? Bo to jest takie kółko zamknięte, to jest takie kółko zamknięte, w którym ja też czasami tkwię. Wiecie, ktoś mnie obraża, uważam, że nie mam racji, więc się do tego odnoszę i potem ktoś inny mnie obraża i znowu się odnoszę, a potem stwierdzam, że ja pierdolę, no kurwa, jak się mam za każdym razem odnieść, no to trochę niefajnie, nie? To jest tak samo, jak nie wyjdziesz na solo z każdą osobą, która cię nie lubi. No bo byś się musiał, kurwa, tylko bić, nie? Raz wygrasz, raz przegrasz, wiadomo, jakby... No zasada silniejszego, nie? Raz się uda, raz się nie uda. Więc no. Więc ja na przykład czasami patrzę, jak ktoś coś się do mnie przypierdala, nie wiem, dziecko mi wyzywa cokolwiek, patrzę na to i mówię, dobra, kurwa, nie chce mi się, nie? No ale raz wstanę i powiem, nie no, kurwa, ty kurwo, nie? Podtrzymuję to, co ostatnio mówiłam, BDS-owskie plucie agresją jest dużo lepsze niż jakieś romantyczno-populistyczne przyśpiewki pokroju BDS-iary. No dobra, Sawia, ja uważam to samo i ja to samo mówię. Może kurwa tylko synonimy jakieś inne są używane. No niby tak, ale jak ktoś regularnie po to ciśnie, to w końcu mówisz dość. Dobra, dobra, tylko jak się ma do tego to, Jak się ma do tego to, że zazwyczaj osoby publiczne, i nieważne czy to są influencerzy, raperzy, ktokolwiek, osoba publiczna, oni mówią, nie, hej, to wyjebane, coś tam, pierdolę to. A prawda jest taka, że potem cię to boli, jak jesteś na silniejszej pozycji, to oddajesz, podkopujesz tego człowieka, bo masz do niego zadrę, no to albo masz do niego zadrę, albo masz wyjebane. Albo masz w chuju hejta, albo siedzisz, kurwa, i czytasz każdy komentarz. Bo nie możesz być wychillowany ziomek, który ma wypierdolone na to, co się dzieje w sieci i co se ludzie powiedzą, bo ty robisz swoje, ale potem, kurwa, być na bieżąco i wiedzieć kto, kiedy, co i jak. Poza tym dla mnie to też jest trochę niespójne. Dla mnie to też jest trochę niespójne, bo masz na przykład osobę, z którą jak on muzycznie poruszy jakiegokolwiek youtubera w tym swoim nucie, jak na przykład zrobił to z Takefunem, to no to jakby nie ma za bardzo zagrożeń z tego tytułu płynącego. Sentino, który z nim idzie na zwarcie, którego on zresztą był chyba sporym fanem, a przynajmniej tak bym wnioskował z tego, co na przestrzeni lat widziałem w internecie i co sam Sebastian o nim mówił. To już jest kurwa trochę ciężej, nie? Bo Sicarius Mafia, kurwa, 15-latki, drillowce, trochę większą rozróbę, kurwa, potem robią w sieci. Tak szczerze, to co on o Takefanie nawinął? No nie nawinął o Takefanie, tylko po prostu wrzucił jakby go jako przykład hejtera, który go cwela wyzywa, nie? Więc ja nie wiem, jakie relacje są pomiędzy nimi w tym. I to na przykład z Malikiem też mnie zastanawiało. Bo ja słyszałem, co Sebastian o nim mówi i potem nagle, wiesz, kurwa, Truman jedzie nagrać vloga, Sentino w jakimś sklepie, kurwa, ma akurat manię w tej swojej schizofrenii, że dostał pieniądze, kurwa, i kupuje bransoletki Cartiera i oni do siebie dzwonią i robią jakieś gang signy i kurwa i się lubią, a jakbym, kurwa, dobrze poszukał na poprzednim iPhone'ie, kurwa, to na WhatsAppie krzyczał do mnie, że jestem kurwą, że się z cwelem bratam, bo na High League'a pojechałem. I mówił rzeczy, idź tam do tego swojego Maliczka. I opowiadał jakieś, kurwa, niestworzone historie, które się działy, jak pojechał do Warszawy, jak przyjechał z tą swoją kurwą do Polski wtedy z Hiszpanii, z tą Sofią. Więc wiesz, to takie, kurwa, jest dla mnie, no, jak chcesz być spójny, jak chcesz być spójny w tym, co robisz, to bądź, kurwa, spójny. A nie, kurwa, wiesz, dobrze trochę pojadłeś, kurwa, słońce świeci i mamy dobry humor, to akurat w tym tygodniu czuję się na siłach, żeby coś zrobić. Bądź na siłach, żeby zawsze to zrobić. No niedługo po tym było, jak ja byłem w Hiszpanii i z Sebastianem rozmawiałem, co mówi, że Że te dzieciaki z 2115, które były jego fana, on mówił tak, to byli moi fani, oni nagrywali do moich piosenek i do Malika, tylko że ja wtedy piłem, nie robiliśmy wytwórni, bo bym miał ich wszystkich kurwa teraz podpisanych, by zapierdalali na mnie. Mówili się, pruje do mnie jakiś Bedoes, że z Bambo the Smuggler nagrałem i mi followa zabrał na Instagramie, bo kurwa 6000, ja 6000 euro za to dostałem, oni się nie lubią, chuj coś tam i kurwa jakieś pierdolenie. Więc jeśli ja mam tego świadomość, to oni też mają tego świadomość. Bambo się nie lubi z Bedoesem, nawet nie wiem dlaczego, kurwa, już tego nie pamiętam nawet. Ja średnio nawet wiem, kto to jest Bambo. Znaczy, no wiem, że mają chyba numer narkotyki albo kokaina, jakoś tak się nazywa ten numer. Plata o plomo. No. I siempre. Ale też tak miałem, nie? Jakby viewsy skoczyły, kurwa, atencja trochę skoczyła, to na trochę większym wyjebaniu i z większym luzem się podchodziło do niektórych rzeczy, bo pozycja była pewniejsza. Więc ja nie wiem, o co tam do końca chodzi, jaki jest plan, kurwa, czy to jest groźba, czy to jest próba pojednania, czy to jest coś tam. Jakby nie wiem. Nie wiem. Jak ktoś coś do mnie ma, może do mnie napisać. DM open. Znaczy ja podejrzewam, że ludzie osobiście na przykład to też po jakichś interakcjach z innymi osobami, ludzie osobiście odbierają feedback odnośnie ich twórczości, bo bardzo często, co jest akurat prawdą, no tam to jest coś osobistego, więc jeśli ty, nie wiem, nagrywasz takie agresywne nutki, ale nagrasz taką, że kurwa jest ci smutno i ktoś powie, ja pierdolę, nie chcę tego słuchać, to nie traktujesz tego, no dobra, nie podoba mu się, lubi cokolwiek innego, tylko masz takie, no ale jak ty kurwo możesz się tak odzywać w kierunku moich emocji? Więc no, jakby też ta wrażliwość artystyczna tutaj gra dużą rolę. No ale to nie są moje emocje, no kurwa, no na koniec dnia, no albo ja to puszczę w samochodzie, albo nie puszczę, więc jak ktoś mnie szczerze pyta, czy mi się to podoba, to znaczy mówię, że mi się nie podoba, no. Możesz to spróbować zrozumieć, możesz nie chcieć tego zrozumieć, możesz się obrazić, możesz mieć mi to za złe. Więc no, ale tak jak mówię, ja kurwa, ja nie pamiętam, co ja mówię, kurwa, chłopie, ja nie pamiętam, co ja powiedziałem tydzień temu, a mam pamiętać, kurwa, co się działo na przestrzeni ileś lat. Wiadomo, rzeczy, które dotyczą ciebie, zapadają ci w pamięć. Więc chuj, no. Może jest to... <laughs> Może coś jest na rzeczy, no. To ktoś może, kurwa, czasami zapytać, jaki ma... Jak mi dzień minął, kurwa, i stara na wózku jeździ, nie? Na tym czacie.
Albo ktoś zaraz z niczem będzie musiał zapierdalać na ten. Więc <laughs> ja się tutaj nie ten, ja się tu kurwa nie wymiguję od niczego, tu się różne rzeczy kurwa dzieją. No albo mama w czekoladzie pływa, no różne rzeczy się dzieją. No. I teraz są ludzie, którzy potrafią się od tego zdystansować, mają w to wyjebane i są ludzie, którzy kurwa powiedzą, tu jest moja granica. A jak będzie trzeba, zrobię to, co będzie trzeba, pójdę do studia, rzucę parę soczystych i... No i tyle, nie? No. Pamiętajcie, Tupac Amaru Shakur strzelał i my też będziemy strzelać. Tylko widzicie też, jak sobie przeanalizujecie różne rzeczy na przestrzeni lat, to, no to jest bardzo duża niespójność światopoglądowa przede wszystkim. Wiesz, <clears throat> mnie na przykład zawsze tego typu rzeczy zastanawiają. Jesteś stary w SB Mafii, nie? SB Maffija sobie puszcza nutkę, gdzie właściciel, twój mentor, zaczyna stary piosenkę od jebem LGBT, spalcie tęczę w pizdu będzie git. Jebem LGBT, tęczę, spalcie w pizdu będzie git. No. No i inne takie kurwa antygejowe statementy. Okej? Ja nie jestem homofobem, żeby nie było, nie? A ty potem jesteś... Ty potem z Anią Rubik robisz, będąc tam, robisz kampanię równościową. Dla mnie to jest okej. Ja będę ostatnią osobą, która kurwa będzie się krzywić, jak facet z facetem za rękę będzie szła. Będzie szedł. Jest mi to obojętne. Na to nie zwrócę uwagi. Idą to se idą. Tak samo jakbyś ty szedł z Marzeną. Jakby to wyjebane, nie? Czy z Anetą, czy z kimś innym. Będąc mężczyzną. Kurwa, nie? To nie możemy na billboardzie, kurwa, zwalczać homofobii, kurwa, a twoje ziomy, no chyba nimi są. No chyba, że tak się akurat nawinęło. No. No i w Dejsa napierdalali, bo jest pedałem w sukience, tak? No jakby to nie są moje słowa. Więc jakby, wiesz o co chodzi? No jakby to są te sprzeczności, które na przykład, no mi kurwa nie pasują, nie? Bo jeszcze ktoś mógłby powiedzieć, wiesz, jakby ktoś zadał pytanie, ty siema, jesteś homofobem? No nie, nie jestem. Kurwa, twój ziomek jest. No ale on to on.
No dobra, okej, nie jest to dla ciebie aż takie ważne, ale jak bierzesz udział w tego typu kampaniach, to musi być to dla ciebie ważne. Bo ty jakby swoim autorytetem chcesz wpłynąć na mentalność ludzi w temacie, który jest dla ciebie ważny. No to kurwa zacznij od najbliższego grona. No tak, ale to, że ludzie mają pamięć złotej rybki i to są rzeczy, które w moim mniemaniu nie są okej, nie? Czemu jak płacą, to bierzesz udział i tyle? No i zazwyczaj nie płacą za takie kampanie. Jak już to można powiedzieć, że ktoś pod wpływem nowych trendów buduje PR. No chyba, że oni się tam pozmieniali na przestrzeni lat, nie? To też nie ma, to wiesz. Kiedyś się bałeś tęczę, no a dzisiaj to w sumie dojrzałeś do tego, żeby mieć na to wyjebane. No jakby to też okej, nie? Tylko przydałyby się jakieś takie update'y swoich poglądów.